Siema! Witam Was w trzecim odcinku z serii Fifowa Kariera, gdzie próbujemy na sam szczyt doprowadzić klub prosto z Berlina, Union Berlin. W dzisiejszym odcinku chciałbym zagrać no tak z około 10 meczy w Bundeslidze i zobaczymy, jak ten nasz nowy zespół, bo wiele zmian było, co pokazałem w poprzednim odcinku, czy to coś w ogóle dało. I co, no zaczynajmy. Bo wydaliśmy na transfery około 60 milionów euro. I czy to było warto, czy może stara drużyna by lepiej grała? O, dostaliśmy propozycję od Vertesena. Ale nie, on nie jest na sprzedaż. Ale już taki Noach do Pogoni, no to może być fajna opcja. Tylko że chciałbym bez opcji z wypożyczenia z opcją wykupu. Tylko same wypożyczenie. Zobaczmy, zobaczmy, jak to się dalej potoczy. No i co? No i Bundesligę rozpoczniemy z meczem z FC Mainz, jeśli się nie mylę. Tak. No to może być wcale nie takie ciężkie spotkanie, ale mogą być problemy. To sobie możemy nawet przesymulować. O, i się udało. Noach może przejść do Pogoni Szczecin na rok i zwykłe wypożyczenie. Symulujmy do tego naszego pierwszego spotkania. O! I teraz Schaffer został wykupiony przez Niceę. Czy on grał u nas? Czy będzie trzeba kogoś dokupić? Niestety nie, więc dobrze. Bo nie będziemy musieli nikogo dokupować. O, kolejna opcja wypożyczenia. No i również bym nie chciał z wypożyczenia z opcją wykupu, tylko same wypożyczenie. Tutaj dostaniemy nawet dobrą kwotę za Schaffera.
I zobaczmy, jak się potoczy ten nasz mecz. Ale najpierw transfer. Odchodzi Noah do Pogoni Szczecin na 12 miesięcy w opcji wypożyczenia oraz raczej odejdzie też Szafer. Zaproponowano od Nicei. O! Odejdzie również Ogbemudia. Zgadzamy się na wypożyczenie. Niech się chłopaki rozwijają. I czekamy, jak dalej się potoczy transfer z Szaferem. Raczej też odejdzie. Dostaniemy trochę pieniędzy i będziemy mogli też kogoś kupić. O, dostajemy informację, Szafer jednak nie zmieni barw. Czyli co, no? Pewnie za mało kasy mu dali. A my jesteśmy już przed pierwszym meczem ligowym, który może być ważny do nas. No mam nadzieję, Szafer, że tak myślisz, bo chciałeś odejść. Dobrze, zaczynajmy ten mecz. Jeszcze szybki raport. Mamy, wydaje mi się, że trochę lepszą drużynę. Choć obronę mamy lepszą. A tak to symulujmy sobie ten mecz. Ale nie w takim widoku, tylko widok taktyczny musi być. Czyli tak jakby widział trener Niko. Widok taktyczny.
Pierwszy gwizdek.
I nie wiem, czy taka kamera?
Jedziemy.
Zróbmy taką najlepiej. I oglądamy. Niestety wybrali takie koszulki sobie. Wybrane zostały, że będzie się myliło. A i nie.
Przerwał atak rywali.
Mainz ma takie. I teraz tracimy i prostopadłe podanie, ale niedokładnie.
Niedokładna piłka jest po akcji.
I mocne podanie do Leonardo, lecz ten nie udaje mu się odzyskać piłki. I znowu Mainz atakuje.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią?
Mainz znowu atakuje. I podaje do środka strzał zablokowany.
Dobra okazja na bramkę. Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki.
I teraz Iling Junior. Może lecieć, ma całą lewą flankę wolną prawie. Już nie, bo dobiegł do niego Richter. Podaje do Aronson.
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 Dobrze, teraz mija rywala. Udane teraz zagranie do środka.
Strzału Leonardo.
Wybija tę piłkę.
Chciałem powiedzieć Leonardo. Czy tam? Nie. Alfonso. A my Alfonso nie mamy, tylko Leonardo. Czemu on tam nie przyjął? Nie tak agresywnie, bo będziemy żółty dostawać.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Uważajcie, uważajcie. I teraz Aronson. Do Vertesena.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Vertesen pięknie znalazł przejście. Podaje do Aronsona, lecz ten niecelnie.
Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko.
I teraz kontratakują Bach. Czy Bach da radę? Doskoczy do rywala, lecz dał się odryblować.
Mają okazję na prowadzenie.
I strzał, i bramkarz nas ratuje przed stratą gola na 1-0.
Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
No to nie będzie łatwe spotkanie, mi się tak wydaje, po tych pierwszych 12 minutach.
Daleka piłka z rogu i nici z kornera. Wybija piłkę.
I teraz kryjemy, chłopaki, kryjemy.
Dobre zejście do środka.
Dobrze, i już Bach do Aronsona.
Ryzykownie, ale skutecznie.
I Vertesen. Jednak nie. I teraz Vertesen. Co zrobi Vertesen? Poda do Bacha.
Ba.
Bach. Bach do Musa, czyli naszego nowego transferu, który w zeszłym meczu naprawdę dobrze grał.
Musa. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga!
I teraz Leonardo.
Atak pozycyjny.
Do Leonardo. Leonardo strzał, ale blisko słupka.
Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem.
No, na razie dobrze nam idzie,
Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie.
ale nie idzie nam w strzelaniu, no bo jeden strzał i to jeden niecelny.
Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Tylko obok bramki. I teraz Aronson.
Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie.
I miał cały wolny środek, można powiedzieć. I dlaczego on podał?
Amiri.
Zobaczymy, jaki będzie wynik pod koniec pierwszej połowy i zadecydujemy, czy zrobić zmianę.
Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. Ależ to teraz wybronił.
I znowuż nam bramkarz ratuje 4 litery, bo no to już było blisko.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Strzał bardzo ładny, ale bramkarz wyciągnął tą piłkę spod, w sumie nie poprzeczki, słupka, ale udało mu się i...
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację.
Ale znowuż Mainz atakuje, no to nie będzie łatwe spotkanie. To już jest ich drugi rzut rożny.
Jest presja, ale dobrze się zastawia.
Amiri. Amiri pięknie znalazł sobie miejsce. Amiri dobrze się zastawia, tak jak komentator mówił.
Postanowił strzelać.
Ale i nie ma.
To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza.
Bramkarz. I teraz, dlaczego Barrios? Barrios mógł od razu dobiec, ale ważne, że miał.
Drużyna przyjezdna całkowicie zdominowała mecz w ostatnim kwadransie. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia.
I teraz Ilin podaje do tyłu, do Barriosa. Barrios do Gosensa. Gosens, ten, który miał być sprzedany, jednak został.
Zasługują.
Arons.
Marcos Leonardo. I niestety niecelne przyjęcie piłki, no i znowu możemy się nadziać na kontrę. Teraz Deki. Nie dało rady przejąć i dużo miejsca w górnej strefie.
Ależ teraz podanie w uliczkę.
Amiri znalazł sobie miejsce Ajorkę. Ajorki.
Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają.
Do Jisunga. Jisung znalazł sobie miejsce do Burkarta. Jisung odda strzał i bramkarz znowu nas ratuje.
Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. I broni bramkarz!
No tutaj coś ewidentnie nie działa w naszej
Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola, jednak.
drużynie. Przez ostatnie 15 minut nie potrafiliśmy stworzyć jednej akcji bramkowej.
Teraz z rogu na 11 metr.
No to nie jest dobra rzecz.
Wybija piłkę z dala od bramki. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami.
Richter do Fernandesa. Do Ayore. Ayore do Fernandesa znów.
Fernandez.
Fernandes do Ayore. I Bach tam próbował przejąć piłkę, już prawie to miało, lecz się nie udało.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją.
I teraz Jisung. Co zrobi w tej sytuacji Jisung? Podaje do Burkarta. Ten zostawia piłkę, znalazł sobie Jisung miejsce, ale Deki na posterunku i Musa do Leonardo.
Obrońca wyjaśnia sytuację, ale tylko na chwilę.
Ten może zrobić kontrę. I Vertesen.
Znakomite zagranie na dobieg.
Cała prawa wolna flanka. Co zrobi Vertesen?
Szansa, czy przełamie impas?
Strzał!
On jest niemożliwy!
Piękna akcja.
Jak on to wyjął?
Powinien to być gol, lecz naprawdę bramkarz.
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił.
Nie wiem, czy to jest Wania?
Brawo!
Może? Nie wiem, Wania Milinkovic-Savic?
W okolice jedenastki teraz wrzuca.
Nie wiem. Ale naprawdę popisał się ten bramkarz swoim refleksem i wyciągnął tą bramkę.
Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem.
No, nie bramkę, i wyciągnął tą piłkę z bramki jak profesjonalista.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
I teraz znów możemy nadziać się na kontrę. Kontrę. Burktat. Martins. Ajore. Do Martinsa, ten traci piłkę i znów próbujmy, próbujmy te ataki robić.
Błąd, strata piłki.
I do góry powinien Leonardo podać może. Ale znalazł Doekiego. Doeki do Barriosa. Barrios. Znalazł Leonardo, ten ma sam na sam.
Ale może teraz będzie szansa.
Leonardo!
Gol! Wychodzą na prowadzenie!
1-0! Po tragicznej 30 minutach w pierwszej połowie znaleźliśmy Leonardo, a ten wykorzystuje tą sytuację. Mamy prowadzenie z FC Mainz. Co tutaj się stało?
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
Piękna akcja, piękne podanie od Barriosa i to wykończenie Leonardo.
Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć.
Od tego zacznie się nasz sezon.
Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego
Od tego pięknego gola. Aj, ale to było ładne, naprawdę. Dobrze, dobrze, nie cieszmy się tak, bo to tylko jedna bramka przewagi, ale mamy to, mamy przewagę wreszcie. Mamy prowadzenie.
Prowadzą zatem 1-0.
I to przed końcem pierwszej połowy, więc rywale będą, no, zdenerwowani trochę.
Dobrze, chłopaki, brońmy się, brońmy się. Brońmy się. Martins do Burkata, oni mają tu dobre zgranie. Burkat znalazł Ajorę.
Uwaga, strzał w kierunku bramki.
Strzał, ale niecelny.
Bramkarz wychodzi, piłka jest jego.
Zablokowany w sumie. I koniec pierwszej połowy.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Uważam, że nie musimy robić zmian. Chyba że jakieś taktyczne. Zobaczmy. No bo tutaj wcale nie odstawaliśmy, choć FC Mainz już powinno mieć bramkę. Zobaczmy. Lejte trochę się zmęczył. Zróbmy zmianę taktyki. Na grę z kontry. Wiem, że to nie wyjdzie, bo mamy słabych tych trenerów, ale spróbujmy chociaż. Musimy próbować nowych taktyk. Bo to dopiero pierwszy mecz w Bundeslidze, to jeszcze możemy sobie poradzić.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Tylko dlaczego nam się coś zbugowało? Cel brak. O, i teraz Leonardo może zaatakować.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne.
Ależ to było ładne, jak to komentator mówi, ale wycofanie do Bacha.
I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie.
Bach do Vertesena.
Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną.
Vertesen do Bacha. Bach do Vertesena. Vertesen znów do Bacha. Bach może wrzucić? Bach, co zrobi Bach? Do Vertesena. Vertesen do Musach. Musach strzał!
Strzał teraz!
I teraz możemy znów się nadziać na tą kontrę, gdzie rywalom to bardzo dobrze wychodzi, lecz nie mają jeszcze swego gola.
Co za blok! Mamy potwierdzenie. Zgodnie z przewidywaniami Marcos Acuna przeszedł do Arsenalu.
A my dostajemy informację, że Marcos Acuna przechodzi do Arsenalu.
Ciekawe, jak odnajdzie się w nowej ekipie. Na pewno wszyscy tu na niego liczą. Pytanie, czy szybko zaadaptuje się do taktyki.
Ciekawe, jak sobie tam poradzi. Ale my jesteśmy bardziej skupieni na meczu, bo teraz Martins zaatakował.
Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie.
Martins! Czy odda strzał? Podaje do Ajore! Ajore! I co za...
Okazja nie z tej ziemi! I mamy wyrównanie!
Rozpracowali naszą obronę i 1-1.
Ten mecz
Tu potrzebne są zmiany, bo no nie widzę tego w trzech punktach. No słabo widzę to też w jednym punkcie za remis. Bardziej bym się spodziewał przegranej, bo no to nie wygląda dobrze. I spróbujmy jeszcze może styl autobus. Bo oni będą grali defensywnie.
coraz bardziej nam się podoba.
No to był ładny gol niestety.
To było dobre wykończenie.
Diogo Leite musi wyjść, bo on tam popełnił błąd.
Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
No i zobaczmy.
Błąd, stracona piłka.
No i znów tracimy piłkę. Ajore do Richtera, Richter do Ajore i Jisung może oddać strzał albo podać.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów?
Wrzuca tą piłkę, ale Vogt wybija. I teraz Iling Junior, ten, który jest na wypożyczeniu, którego możemy wykupić.
Popatrzmy, jest szansa na kontrę.
Iling Junior wypuścił sobie piłkę.
Wolno zbierają się do powrotu obrońcy.
Co teraz robi? Podaje do Marcosa Leonardo, ten podaje do Aronsona, Aronson!
Ładnie, za plecy obrońców.
Gol, proszę Państwa, cios za cios.
Co za akcja! I mamy prowadzenie w tym ciężkim meczu!
Znowu prowadzą.
Czy to będzie zależało od tej taktyki, czy co tutaj się stało? Bo to był drugi naprawdę fajny gol i druga naprawdę fajna akcja.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Junior znalazł Leonardo, Aronson się pokazał i petarda w
A sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
lewą stronę bramki, no nie do wyjęcia. Bramkarz nie dał sobie rady, mamy prowadzenie.
A zatem mamy wynik 2-1.
No i jak na razie wynik jest nam najbardziej korzystny, czyli 3 punkty. Zobaczmy, jak się potoczy dalej. Mamy jeszcze ławkę rezerwowych w razie co. Gosen dał się przejść przez Ajore. Ajore, ale Iling Junior wrócił się do obrony, lecz nie dokładnie, bo rywale już mają piłkę.
Zobaczmy, co z tego będzie.
Jisung do Martinsa, Martins do Jisunga i...
Uwaga! A teraz, proszę Państwa, strzela gola w pierwszym występie w tym zespole.
No za długo to nasze cieszenie się z gola nie potrwało, bo niestety no 4 minuty później tracimy bramkę na remis, więc no nie jest za dobrze, ale próbujemy, my się nie poddajemy, mamy dobry mecz, choć to rywale więcej atakują.
To się nazywa debiut. Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Aronson.
I teraz Iling Junior próbował taką fajną sztuczkę, lecz to mu się nie udało. I Martins, ten, który no dużo robi w Mainz, znów zabiera nam piłkę.
W najbliższym czasie będzie u nas co oglądać. Pokażemy na żywo hit kolejki Bundesligi. Union Berlin zmierzy się z Darmstadt.
Następny mecz mamy z Darmstadtem.
To może być bardzo dobry mecz. Obie drużyny mają czym postraszyć przeciwnika, ale zaraz, oj, może być z tego gol.
I znów Amiri strzał i tracimy.
Tak, ależ się rozpędzili.
I niestety przegrywamy 3-2.
Dwie bramki w
No tutaj muszą być zmiany, no bo no nie możemy tak rozpocząć tego sezonu. No nie będzie to za dobry wynik. To jest najgorszy wynik dla nas. Mógłby wejść Schaffer i oprócz tego taktyka musi być. Wróćmy do, powiedzmy, grę skrzydłami, bo to dobrze szło.
tak krótkim czasie. Są rozpędzeni.
No ładnie tutaj rozwalili znów naszą obronę.
Rywalom będzie trudno wyrównać.
No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia.
Ajore znalazł sobie miejsce i no bramkarz bez szans.
Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę.
Barrios musi zejść. I niestety tracimy 2 gole w ciągu 4 minut.
Czas na zmianę.
No to nie jest bardzo dobry wynik.
Zaraz ktoś wejdzie na boisko.
To jest najgorszy wynik, jaki może być.
Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki.
I teraz Aronson, co za dribbling!
Czy ktoś jest w stanie ją odebrać?
Pięknie, Leonardo. Do Aronsona, ten, który odryblował.
Dobre podanie.
I tutaj było podcięcie nóg, ale nie ma faulu.
Ciekawe, co z nim zrobi.
I Link Junior strzał!
Mamy strzał? Tak, świetnie teraz bramkarz.
Bramkarz ratuje FC Mainz. Choć my się nie poddajemy, my musimy mieć tego gola.
Ależ teraz zareagowali kibice, proszę tylko posłuchać.
Musak próbuje dobrze wrzucić do Leonardo,
Długo wyczekiwali tej szansy na wyrównanie.
Jest przejęcie, a teraz jeszcze wybić.
lecz ten nie wyskakuje, bo był tam popchany.
I zobaczmy, jak to się dalej potoczy.
I już skupia uwagę rywala na sobie.
Amiri. I pięknie Musa.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Leonardo. Może podać. Ale biegnie Leonardo.
Przesuwa się z piłką bliżej bramki.
Podaje do Ilinga. Iling wrzuca piłkę!
Centra posłana w pole karne. Jest groźnie.
To było bardzo dobre dośrodkowanie, ale niestety się nie udało.
Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej.
I teraz Vogt.
Pragniemy przypomnieć, że czeka nas emocjonujący mecz.
Nie daje rady.
Powinniśmy zobaczyć kawał naprawdę dobrego futbolu.
Gdzieś są. Ale Bach na posterunku. Podaje do Vertesena, który od razu traci piłkę i to może być 4-2, lecz mamy tą piłkę przejętą.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany ciosów.
Deki do Gosensa. Ten podaje do Leonardo i teraz możemy zrobić kontrę, lecz nie.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Teraz głuchy pomruk przechodzi przez cały stadion.
Aronson mógł dać tam prostopadłe podanie do Leonardo.
Kibice gospodarzy głośno wspierają swoją drużynę i zachęcają do zdobycia chociaż tej jednej bramki, która uratowałaby remis.
Lecz to się nie udało. Aronson może podać do góry albo do dołu.
Piękna sprawa.
Leonardo podaje do Musacha.
Czy trafi do siatki?
Musach strzela. Miał tam miejsca, mógł trochę podejść, ale mamy jeszcze rzut rożny.
Groźnie było. Dobra interwencja.
To jeszcze nie jest skończone. Możemy wpuścić Hollerbacha. Może wejść Hollerbach. Tu potrzebujemy zmian.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr.
I piękny strzał.
Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
I wrzutka!
Łatwy strzał. Niewielkie wyzwanie dla bramkarza.
Niestety. Wchodzimy w ostatnie 10 minut tego meczu. Wynik najbardziej korzystny jest nie dla nas, a dla naszego rywala, bo przegrywamy 3-2.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut.
I teraz kontra Amiri. Hollerbach nie dał rady. Ajore!
Uwaga! Może strzelać!
Strzał!
No, gdyby to wpadło, byłoby już po meczu.
Jak to nie był gol, to ja tego kompletnie nie wiem.
Naprawdę dobra okazja, by podwyższyć wynik.
No.
Dobrze, że wciąż próbują, ale bardzo niecelnie tym razem.
Już mogliśmy być tak naprawdę w najgorszej możliwej pozycji, bo dwa gole do odrobienia nie jest łatwo. Hollerbach. I był tam faulowany Hollerbach, ale mamy przywilej.
Szefę. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej.
Vogt, musisz podawać szybciej. Vogt do Gosensa, Gosens.
Zbliżają się do pola karnego drużyny przeciwnej.
Co zrobi nasz lewy obrońca?
Wciąż nie poddają się, jeszcze wierzą w remis.
I akcja, to była dobra akcja, niestety nam się to nie udaje.
Aj, doskonała obrona w kluczowym momencie meczu.
Dokładnie, zostało już mało czasu do końca, więc każda bramka jest na wagę złota.
Hollerbach znalazł sobie tam miejsce, lecz to się nie udało. Bramkarz był na posterunku.
Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia...
I strzał!
Ależ to była fantastyczna główka!
Ależ...
W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
No, pod koniec dobrze nam idzie, ale tutaj złe dośrodkowanie. Jeszcze może być Bach.
Obrońca wyjaśnia sytuację.
Bach.
Oddala zagrożenie.
Podaje do Musacha. Musach. Podaje i czy Aronson nie udało mu się tego i piłki przejąć.
Nie utrzymują się przy piłce.
Gdyby mu się udało, to mogłoby 3-3. Vertesen.
Podaje do Bacha, Bach znalazł Musah, Musah podaje do Aronsona, to może być ostatnia akcja.
Celne, prostopadłe zagranie. I tak!
Aronson!
Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Mamy 3-3! Co tutaj się stało? Mamy remis i mamy punkt po tragicznej drugiej połowie, gdzie straciliśmy 2 gole w 4 minuty.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Aronson trafia drugi raz do siatki i znów udało się zdobyć korzystny wynik dla nas. Choć bardziej korzystny byłaby wygrana oczywiście. Ale ważne,
No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać.
że mamy wygraną, nie wygraną, remis.
Może to jeszcze nie koniec? Są coraz bliżej bramki.
Raczej na tym zakończy się ten wynik.
Gdyby udało im się teraz umieścić piłkę w siatce, wygrana byłaby tuż, tuż.
Podajemy do bramkarza, bramkarz do Vertesena. Udaje się to podanie, to będzie ostatnia akcja meczu.
Bach.
Bach do Vertesena, ten znajduje Musah, wypuszcza sobie piłkę Musah.
Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem.
Musah może to zrobić. Musah podaje do Vertesena, ten do Musah. Strzał Musah!
Szansa! Czy przełamie impas? I bramkarz górą.
Mogło to być wynik 4-3, lecz to się nie udaje.
Zobaczmy, ten korner może wszystko zmienić.
Po super interwencji bramkarza.
Czasu niewiele, rezultat wciąż remisowy. To bardzo ważny moment. W okolice jedenastki teraz wrzuca.
Jeszcze Aronson.
Znakomicie teraz zagrał w obronie.
I koniec meczu.
No i koniec meczu. Miejscowi kibice muszą zadowolić się remisem.
Wynik 3-3 to był bardzo ciekawy mecz i naprawdę
Na początek rozgrywek notują więc zaledwie remis. Darowanemu punktowi w zęby się nie patrzy, ale nie ukrywamy. Były dziś oczekiwania, że będzie...
martwiłem się, że możemy to przegrać, ale udało się zremisować w jednej z ostatnich minut meczu. No. Dobrze graliśmy. W drugiej połowie, można powiedzieć, przeważaliśmy, lecz nie stwarzaliśmy dobrych takich okazji, żeby wbić gola.
Vielen Dank, dass Sie für ein kurzes Statement zu uns gekommen sind.
Czy remis w trenerskim debiucie to zadowalający wynik? No, uważam, że to był bardzo dobry mecz, mogliśmy to przegrać i remis to naprawdę to nie koniec świata, no bo remisy też się będą zdarzać. Graliśmy nieźle, no tu nie ma co się martwić. To jest dopiero pierwszy mecz. Bach grał dzisiaj bardzo dobry mecz. Musi utrzymać rytm, bo dzięki temu będziemy mieli jednego z najlepszych prawych obrońców. Po marnym debiucie wrócił do swojej dobrej formy.
Uważam, że Gosens dzisiaj bardzo dobrze grał i no myślę, że no nie znalazłby się tak dobrze. Roussillon musi sobie wywalczyć te miejsce w składzie, gdy będzie dostawał miejsce.
Ich danke Ihnen.
Do widzenia. Zobaczmy, co mamy za wiadomość. A, Vogt. Jak na razie mamy 8. miejsce w lidze, no. To jest bardzo dobry wynik. Nie graliśmy źle. I albo mi się... I tak, Iling Junior rozwinął się. Dobra, symulujmy do następnego meczu. I FC Bayern Monachium chce wykupić naszego bramkarza. No, zobaczmy, jakiego oni mają bramkarza. Uważam, że Rono powinien kosztować co najmniej więcej. Ale najlepsze by była wymiana. Tylko za jakiego bramkarza? Neuer. Kosztuje 2,5 miliona. I spada mu ocena ogólna. Daniel Perez kosztuje 4,5 miliona. Ja bym wziął Daniela Pereca i 11 milionów. Wiem, że to jest o wiele zawyżona cena, lecz my potrzebujemy i pieniędzy, i bramkarza. No tak, myślałem, że Bayern się na to nie zgodzi, ale my nie możemy oddać swojego bramkarza tak łatwo. A więc mamy nasz drugi mecz w sezonie z Darmstadtem na Forest Park Stadium. Skład uważam, że mają o wiele gorszy niż FC Mainz i tu możemy mieć dobrą przewagę. I spróbujmy to sobie szybką symulacją wynik sprawdzić. I wygrywamy 4-1, no takiego wyniku się spodziewałem. Leonardo z dwoma bramkami naprawdę dobrze się spisał.
I następny mecz mamy z bardzo ciężkim rywalem, RB Lipsk, który zazwyczaj kończy tabelę do góry. Ale nie, to będzie w następnym odcinku, bo doszliśmy do okienka transferowego, zakończenia okienka transferowego. I napiszcie w komentarzu, czy warto kupić kogoś jeszcze do tego zespołu, co można wymienić, czy sprzedać bramkarza może. Nie wiem, potrzebuję waszych opinii takich w komentarzu. Oraz czy w zimowym okienku transferowym wykupimy Ilinga Juniora. Jeżeli tak, to będziemy musieli pozbyć się jakiegoś piłkarza. To wszystko musicie mi napisać w komentarzu, bo ja muszę wiedzieć, jakie decyzje podjąć. I to na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i cześć!